Szanowanko, dzisiaj walczymy z elektrycznym ręcznym w samochodzie Renault Laguna dwójka po faceliftingu. U mnie rocznik dwa tysiące siódmy. Trochę taki filmik będzie od dupy strony, że tak powiem. Brzydko, gdyż nie nagrałem momentu wyjmowania, no ale i tak ciężko byłoby to nagrać, bo nie mam kanału, więc się wczołkiwałem po prostu na podnośnikach pod furę. A i tak niewiele byłoby widać, więc po prostu powiem Wam, o co chodzi. Trzeba odkręcić śruby mocujące to całe metalowe ustrojstwo. To jest mocowanie silniczka od ręcznego, całego mechanizmu. No u mnie to się trzymało na tej śrubie tutaj zewnętrznej, tej drugiej co prawda nie było, pewnie w oryginale powinna być. U mnie to tak było na tej tutaj wewnętrznej. O, w tych otworach co są, to na tych wewnętrznych się tam gdzieś trzymało, to musiałem to wyszarpać, gdyż i tak tam nie szło dojść. W każdym razie udało mi się to wyrwać. Całe było w korozji, opłukałem to młotkiem. Tu jest jeszcze taka osłonka, tutaj wchodzi do środka ten mechanizm, no to taka osłonka, całość tego opłukałem młotkiem, wypadło z tego pełno rdzy. No i dalej mamy tego typu mechanizm. Sam mechanizm mieści się w takiej oto obudowie. Tutaj trzeba te wszystkie śrubki odkręcić. U mnie już one były dosyć mocno skorodowane, natomiast one wchodzą w obudowę plastikową, więc nawet jak jest jakaś korozja, to idzie nabić młotkiem te, które już miały łby obrobione i jakoś wykręcić, ostatecznie jakoś, nie wiem, nawiercić dremelkiem i na płasko, bo tu są na e, śrubki torksy. Ale idzie to w miarę łatwo odkręcić. Następnie trzeba się wziąć za uwalnianie linek hamulcowych. A jeszcze rzeknę słówko, gdyż żeby to wyjąć, no to tak, trzeba odpiąć linki od e, zacisków. E, zasadniczo one mają taką końcówkę, tu jest jeszcze, o, nieurwana, no to taka jak ta, tu po prostu wchodzi w zacisk. Drugą u mnie ja już miałem obciętą, gdy ktoś nie zastosował awaryjnej dźwigni, która jest pod, w podłokietniku, pod schowkiem i po prostu ktoś to chamsko uciął obcinaczkami. W związku z tym ja już i tak miałem linkę do wyrzucenia. Nowe kupuje się w komplecie za osiemdziesiąt trzy złote, zestaw obydwu linek. Natomiast jest jeszcze taka linka do awaryjnego właśnie luzowania tego mechanizmu. To jest ta, która tutaj wchodzi. Ona sobie idzie tutaj, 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 tutaj. Ją trzeba też wyszarpać. Znaczy najpierw odkręcamy taką żółtą wtyczkę, która jest tam właśnie w podłokietniku. O, wówczas będzie taka końcóweczka. I po prostu to trzeba wyszarpać. Tam jest jeszcze na takich tam mocowaniach lekkich, ale to tam sami zobaczycie z tyłu auta, a później już po prostu idzie w, w takiej przelotce i to idzie prosto do podłokietnika, więc po prostu zastanawiałem się, jak to wyjąć, jak to wyjąć, w końcu szarpnąłem i całe elegancko wyszło. No i ta dźwignia jest taka, że właśnie jak się ją tutaj użyje, jak się mocno pociągnie, to tutaj teoretycznie luzuje się ten mechanizm. Zaraz pokażę, o co chodzi, a jeszcze w międzyczasie dogram Wam tą y, samą rączkę. A więc wchodzimy sobie do auta. O, i tu jest taka żółta właśnie rączka od otwierania awaryjnego, więc z niej tylko trzeba tutaj wyhaczyć tą linkę, a cały mechanizm znajduje się właśnie tutaj w podłokietniku. U mnie ten ręczny był bardzo długo nieużywany, ja już go kupiłem w takim stanie, ale widać po stanie linek, że to po prostu jest jakaś masakra. Ledwo w ogóle to szło wyszarpać, gdyż to już było tak skorodowane. Druga strona też nie wyglądała wiele lepiej. Tu jest taki plastik, trzeba te tutaj o boczne zaczepy, ten i jak się odwróci ten, delikatnie sobie tam śrubokrętami podważyć i wyjąć, a wówczas już tylko jest taki dołeczek z tej strony, a z drugiej strony jest taki czujnik i nad tym się to zaczepia. Ten czujnik sobie idzie tak i tu jest tak mocowany. Ta taśma jest tutaj, się ją odczepia od tej płytki z elektroniką. Tutaj jest silniczek, już teraz u mnie odkręcony, gdyż sobie wszystko czyściłem. W tenże silniczek wchodzi takie coś. I tutaj też uwaga, żeby to wszystko rozruszać elegancko. O, ten mechanizm już teraz wchodzi płynnie, elegancko, bez żadnych zacięć. Na początku było tak, że on po prostu stał, nie szło go ruszyć. Musiałem to wszystko takimi różnymi szczoteczkami od dremelka rozmaitymi, ee, z metalowymi, mosiężnymi, w zależności od zabrudzenia, czy jest tylko brud, czy jest jakaś tam rdza. I dremelkiem, czyli takim właśnie mini szlifierką. Taki dźwięk jak u dentysty. Takim to narzędziem właśnie wszystko musiałem sobie tutaj odrdzewić. No i teraz jest elegancko, tutaj już wszystko jest odrdzewione. Za chwilę jeszcze będę smarował to smarem łożyskowym, powiedzmy. Natomiast już wszystko chodzi płynnie. Na początku to mówię, to było zacięte w ogóle, ten mechanizm awaryjnego rozwalniania nie działał. E, tutaj z jednej strony jest taka gwintowana tuleja i w nią wchodzi jedna część linki. E, gdzie to ona jest? O, tutaj jest ta z gwintem. Więc to sobie tak wchodzi. Także u mnie to też było tak zastane, że musiałem to normalnie kluczem ostro wykręcać, gdyż tak już było prawie, że przyspawane do tego. No ten ręczny to już to musiał od bardzo długiego czasu nie pracować. Zaraz w ogóle będę diagnozował, czy po wyczyszczeniu wszystkiego to ruszy, czy trzeba będzie oddać silniczek do regeneracji, lub też ewentualnie jeszcze może być problem Albo w przycisku, tam ponoć luty lubią być zimne i trzeba by je przelutować, to się psuje, no albo ewentualnie jeszcze same zaciski stoją i przez to też nie działało. Także możliwości jest kilka, póki co mam zamówione nowe linki, czekam na nie, a w międzyczasie robię sobie gruntowne czyszczenie całego tego mechanizmu. Tu wszystko było upaćkane takim, taką mieszaniną smaru z brudem, z syfem, z rdzą, więc już to z grubsza powyczyszczałem. Tutaj silniczek jest odkręcony, gdyż on w oryginalnej pozycji jest o, w ten sposób zamontowany. No i oczywiście jeszcze z tym tutaj trzpieniem w środku. To się powinno ruszać, znaczy on tym kręci i przez to wkręca lub wykręca linkę z tej strony, a z tej jest połączone przez taki właśnie tutaj czujnik z linką z drugiej strony. Natomiast nie mam pojęcia, czy to jest sprawne, czy nie. Za chwilę wszystko to złożę, wsadzę do auta, no i uruchomię, czy w ogóle coś tu się będzie włączać ten silniczek, czy nie. W każdym razie jest firma, która to regeneruje całość. Nawet w cenniku mają, że teoretycznie cokolwiek by nie było niezepsute, no to na chwilę obecną do czterystu złotych jest naprawa, a jak coś mniej, no to wiadomo, że mniej. Wysyłka za pobranie, więc być może się tym zainteresuje, no chyba żeby przypadkiem zadziałało. Więc pierwszą inwestycją był zakup nowych linek za osiemdziesiąt trzy złote komplet. Czekam ciągle na tą przesyłkę, a w międzyczasie tak, rozebrałem sobie to kółeczko na końcu, tu jest na śrubce i tutaj tak samo na śrubce jest taka sprężynka i jak się, nie wiem, czy ja to teraz kamerą dam radę pokazać, postaram się, sobie przyblokuję. Jak się awaryjnie zwalnia dźwignię, o, to to się rusza, w każdym razie powinno. Jak się ciągnie ta linka tutaj, jak widać na tym kółeczku, o, w ten sposób, to powinno właśnie płynnie chodzić. I y, ta linka ma taką kuleczkę. Ta kuleczka jest zamocowana tutaj i ona podważa tą dźwignię, a ta dźwignia, tu jest taki, nie wiem, czy to będzie widać, języczek w środku i on wtedy yy, uwalnia mocowanie tych dwóch linek. To jest takie dźwignia do awaryjnego właśnie yy, uwalniania ręcznego, gdyby coś tam się zepsuło. No, więc teraz tak, bierzemy sobie ta, tu już mam takie właśnie brudne, pokażę od tego smaru całego patyczki higieniczne, całość sobie jeszcze wydmuchałem kompresorem na czysto, szmatkami i tak dalej. Każdy element, żeby był przeczyszczony, żeby był odrdzewiony. Wszystkie te właśnie końcóweczki na dremelku.
Patyczki higieniczne, jakiś tam ewentualnie rozpuszczalnik, chociaż ja nie stosowałem, ja tylko wszystko szmatkami ładnie sobie do końca wyczyściłem. No i teraz daję nowiusieńki smar łożyskowy. Tu już dałem na to kółko, żeby się wszystko idealnie kręciło. Ta linka też była częściowo zardzewiała, ta sprężynka była cała zardzewiała. Wszystko tutaj było takie zastane, w związku z tym wszystko należy rozruszać jak najbardziej, ale oczywiście uważając, żeby tutaj żadnego kabelka nie urwać. Tu jest taka delikatna tasiemka przy tym czujniku, żeby tego też nie zerwać, tylko ładnie wypiąć. No i jak przyjdą mi linki, to będę to składał, a w międzyczasie sobie jeszcze to tak na krótko podłączę, czy to w ogóle zadziała, czy nie. Mamy już to sobie złożone i skręcone. Teraz pokażę jeszcze, jak to, to się tutaj zatrzaskuje. Tu jest ten element, tu jest taki wystający cypek. I jeżeli to się złączy ze sobą, o, to jest zatrzaśnięte. No i teraz, nie wiem, czy mi się to uda pokazać, gdyż mam tylko jedną ręką trzymam kamerę, ale tak. Jak się pociągnie tą linkę awaryjną, kurczę, jak to zrobić, żeby to pokazać? Bo to się teraz będzie ruszało w każdym razie. Dobra, nie pokażę tego. W każdym razie wyobraźcie sobie, że jak się tą linkę pociągnie, to ten tutaj cypek w środku idzie do góry i wówczas, gdyby tu były przykręcone linki, a ich końcówki są na zaciskach ze sprężynami, to ta siła sprężyn rozsunie to, gdyż tutaj jak ten cypek pójdzie do góry, mechanizm będzie uwolniony, wówczas jak będą sprężyny, to to się rozsunie, a jeżeli się to z powrotem ściśnie, to znowu się tak zakliknie jak przed chwilą. W ten sposób to działa. Dobra, sytuacja wygląda tak, że zamontowałem sobie ten cały mechanizm na aucie, podłączyłem, niestety nie ma kompletnie żadnej reakcji. W związku z tym teraz, yy, a podłączyłem sobie jeszcze komputer diagnostyczny, no i tak, błędy D F zero czterdzieści trzy i D F zero czterdzieści sześć. Jeden jest tam od użycia linki awaryjnej, ten zero czterdzieści sześć, ale ten zero czterdzieści trzy mówi o niedziałaniu silnika. W związku z tym za chwilę wylutowuję sobie z niego te dwa przewody, podłączę go na krótko i zobaczę, czy sam silniczek działa, czy nie. Jeśli nie, to jest on do kupienia w internecie, a jeśli działa, no to zobaczymy, jaka będzie dalsza diagnoza. Silniczek podłączony na krótko nie wykazuje żadnych objawów życia, więc chyba mamy winowajcę. Jakie to tu wszystko jest zgnite, to jest po prostu szok. Ledwo to się wszystko ruszało, a zobaczcie, to jest łożysko. Toż ono prawie że stoi w miejscu.
No jedną ręką nawet nie mogę tego obrócić. A to powinno luźno chodzić, także masakra. Trzeba będzie to wszystko elegancko wyczyścić, smar rozruszać. Dobra, drobna aktualizacja, a więc tak. Tu są te stare łożyska z tej przekładni. Jedno ma przeżartą całą bieżnię z rdzy, pierwszy raz coś takiego widzę. A drugie, mimo że nie ma, no to stoi całkowicie. Normalnie nie do ruszenia. Na szczęście za dwa czterdzieści od sztuki kupiłem sobie nowe, eleganckie łożyska w tym samym wymiarze, więc mamy nowiusieńkie łożyska. Teraz tak, zamówiłem sobie nowy silniczek z przesyłką sto sześćdziesiąt cztery złote, jutro powinien dojść. Natomiast nowy silniczek jest właśnie z takim tutaj samym tylko wystającym trzpieniem, bez tej końcóweczki, tej zębatki całej. I tą zębatkę, ona tutaj nie ma żadnego pierścienia zegara, w związku z tym takim palnikiem grzałem i podważałem ją mocno śrubokrętem. Po nagrzaniu dosyć łatwo schodziła. Znaczy też trzeba było użyć siły, ale dało się to zrobić. Więc mamy zamówiony nowy silniczek, mamy nowiusieńkie łożyska. Teraz będę się brał za czyszczenie tych wszystkich zębatek, tych całych plastików tutaj, bo tu jest kupa jakiegoś smaru z brudem i rdzą starą. A jeszcze przyszły mi nowe linki. Za chwilę idę je odpakować i zobaczyć, jak to wygląda. No to mamy całą przekładnię wyczyszczoną, złożoną i nasmarowaną. Chodzi elegancko, bez żadnych zgrzytów i lekko. Nowe łożyska, rzecz jasna. Tak samo w drugiej obudowie. Także czekamy na silniczek. Sam silniczek na krótko podłączony kręci się bardzo szybko. Teraz zmontowałem przekładnię. Wszystko jest nasmarowane, złożone, oczyszczone. Więc on i tak się będzie szybko kręcił, ale już no, odrobinkę wolniej niż zwyczajnie bez przekładni. Jeszcze pokażę szybko. Jak widać, wszystko działa idealnie. W związku z tym pozostaje zamontować to w tym całym mechanizmie i jeszcze na krótko sprawdzę, podłączając samą wtyczkę, czy to wszystko działa i wtedy montuję z linkami. A tutaj mamy już komplet nowych linek. Podłączyłem sobie sam mechanizm do samochodu i udało się skasować błąd niedziałającego silnika, natomiast ciągle jest błąd zero czterdzieści sześć I hamulec nadal tak jakby na krótko podłączony nie działał. Nie wiem, czy to jest kwestia tego, że on musi sobie wykryć jakiś tam naciąg linek, ale jeszcze wyczytałem w serwisówce, że być może nastąpi próba e, naciągu przy ruszeniu samochodem powyżej dwóch kilometrów na godzinę, więc e, złożę już całość z linkami, tak jak jest teraz. Linki sobie zamontowałem, jedną i drugą. I postaram się e, spiąć to na gotowo i zobaczę, że wtedy ten ręczny zadziała. Mówiłem, że po podłączeniu na krótko hamulec nie działał, natomiast po złożeniu wszystkiego do kupy, po wprowadzeniu zacisków, wtedy zadziałało, więc widocznie są jakieś tam być może czujniki napięcia. Więc teraz teoretycznie on już chodzi, wszystko ładnie działa, ale e, jaki jest jeszcze problem? Że po odpuszczeniu nawet hamulca tarcza się o, albo nie chce przesunąć jedną ręką, o, albo tak idzie bardzo ciężko. No i teraz tak, może to być zacisk, natomiast z drugiej strony też się tak obawiałem, że to jest zacisk, a po oskrobaniu szczotą na, na wiertarze całej tej rdzy okazało się, że chodzi elegancko, ładnie od strzała, bez żadnych oporów. Jasne, możecie powiedzieć, że przecież przy hamowaniu i tak by się to wytarło, ale z tym się tutaj nie zgodzę, gdyż wytarłoby się w obrębie pracy klocka. A tutaj jest taki bardziej wyżarty rancik od rdzy i tutaj jest taki bardziej wyżarty rancik od rdzy. W związku z tym, jak się weźmie szczotę na wiertarze z tych dwóch stron plus jeszcze z tyłu się postaram też, tam pewnie będą podobne ranty, to wszystko zjechać, to, pewnie, to powinno być elegancko, bo tak samo było z drugiej strony. I teraz o co tu chodzi jeszcze, że nawet na tej powierzchni roboczej może się trafić jakaś taka grudka rdzy, która się dostanie pod klocek i będzie żłobić rowek. W związku z tym, jak się teraz to wszystko ładnie usunie, a widać, że są jakieś tego typu rozmaite dziwne naloty, nie wiadomo z czego, to wolę to wszystko wyszczotować do zera, później zmywaczem do hamulców i później dopiero będę diagnozował, czy zacisk elegancko odpuszcza, czy nie odpuszcza, gdyż już miałem prawie że w ciemno drugą stronę właśnie rozbierać, a po wyszlifowaniu tarczy wszystko chodzi elegancko. Więc do dzieła. No i zobaczmy, jak się prezentuje tarcza po czyszczeniu. Elegancko. A jeszcze zaprezentuję, jak się kręci teraz już jedną rączką. Elegancko, żadnej siły. Więc raczej było warto. No to jesteśmy po krótkiej przejażdżce po podwórku i oto co wyświetla komputer, brak kodów usterek. A teraz jeszcze pokażę, jak to wszystko funkcjonuje. Jest tak, jak być powinno. A zatem tak, mamy włożoną kartę i uruchamiamy sobie silnik.
Ręczny jest zaciągnięty po automatycznym jego zaciągnięciu przy ostatnim zgaszeniu silnika. I tak, wrzucamy sobie bieg, ruszamy. Mamy komunikat, że parking brake off, że się wyłączył automatycznie po dodaniu gazu, czyli wszystko działa prawidłowo. No i teraz jeszcze tak, z ręki go włączymy, a więc dajemy na dźwignię i mamy komunikat parking brake on. Słychać było dźwięk silniczka i zwalnianie. Również słychać dźwięk silniczka i parking brake off. Także wszystko jest tak, jak być powinno. Wyłączamy silnik i automatycznie zaciągnął się ręczny. Także dałem radę, chociaż się tego na maksa bałem, tej naprawy. Sumaryczny koszt to wyszło tak, osiemdziesiąt trzy złote dwie nowe linki, silniczek sto pięćdziesiąt plus przesyłka czternaście, czyli sto sześćdziesiąt cztery i jeszcze dwa łożyska po dwa czterdzieści od sztuki, no to tam cztery osiemdziesiąt mamy. No trochę smaru łożyskowego do przekładni, no i kupa własnej roboty, ale satysfakcja jest wspaniała. dwieście pięćdziesiąt parę zeta wydane i wszystko działa jak należy, jest praktycznie nowiusieńkie. Także subskrybujcie, lajkujcie i klikajcie w reklamy barszczu, a zapewne jakieś jeszcze nowe filmiki z Laguny się pojawią, gdyż co nieco jest jeszcze do porobienia.